Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak y, wykonać y, koka, zwinąć włosy w kok. Na początku y, taki, będzie to modny taki kok, który często teraz jest widziany. Y, to jest taki wysoki kok, czyli wysoko zbieramy włosy. Na środku zbieramy włosy. Następnie te włosy zwijamy i owijamy w ten sposób wokół, yy, wokół siebie i spinamy kilka yy, wsuwek, aby kok się utrzymywał. Tego koka można jeszcze yy, rozluźnić w ten sposób. I tak wygląda ten kok. Jest to teraz bardzo modny kok, wysoki. Jeżeli Wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie i łapki w górę. Dziękuję za oglądanie. Cześć.